Tak wygląda u wszystkich osób z refluksem błędne koło stosowania leków I P P. Raz gaśnie, a za chwilę wraca. Znasz to? To nie jest wina tego, że robisz coś źle. Tutaj jest wina tego, że nie opiekujesz się przyczyną problemu, ale też nie opiekujesz ważnych fundamentów stylu życia, takich jak na przykład dieta lekkostrawna. Bo wiesz, żołądek jest czasem przeciążony i on czasami chce po prostu mniej ciężaru. Zdejmujesz z niego to, co go przeciąża. Najczęściej jest to nieodpowiednia dieta i złe zarządzanie emocjami oraz zły styl życia. Kiedy ściągniesz z żołądka to, co go przeciąża, zacznie się uspokajać i pracować lepiej. Dlatego dziś startuje premiera mojej najnowszej diety elastycznej. Jest to coś nowego. To nie jest taka typowa rozpiska jadłospis od poniedziałku do niedzieli. Są to różne śniadania, obiady, kolacje i podwieczorki do wyboru i sam, sama możesz komponować sobie dania. Jest to plan, który pomoże odciążyć Ci żołądek i pomoże Ci zmniejszyć zgagę i odzyskać komfort w jedzeniu. W środku znajdziesz takie rzeczy jak jednoporcjowy sernik dyniowy, jesienną miskę kaszą na obiad, owsiankę kaki z ricottą, placuszki z cukinią lub z burakiem. Więc jeśli jesteś sfrustrowana, nie wiesz już co włożyć na talerz, to ta dieta jest dla Ciebie. Wszystko w ramach Black Week, minus trzydzieści procent na wszystko w moim sklepie. To są narzędzia, które pomogą Ci realnie poczuć się lepiej i realnie poprawić swoje samopoczucie, tak jak inni moi pacjenci. Zobacz. Coś niesamowitego.